Piękny pan Lubliner, pan nie chcieli. Całe życie on z nami i my z nim. Ciężko jest mówić, to jest wyjątkową historię motocykla Polski. Z muzyką.
No to chyba tak, całe, całe życie schował w jednym takim taki, że no i jesteśmy wszyscy razem, to patrzymy, że tylko korzeniach, prawda?
Mieszkańców Lublina słuchał nasz reporter Krzysztof Kot. Słuchacie faktów w R M F F M. Prezes Izby Karnej Sądu Najwyższego przechodzi jutro w stan spoczynku. Sędzia Stanisław Zabłocki w opublikowanym oświadczeniu wyjaśnił, że to jego protest przeciwko ustawie dyscyplinującej. Z nami z treścią oświadczenia Tomasz Skory.
Witam.
Tomku, witaj. Jak dokładnie uzasadnia swoją rezygnację Stanisław Zabłocki?
Prezes Izby Karnej Sądu Najwyższego wyjaśnia, że kluczowe dla jego decyzji jest wejście w życie w piątek tak zwanej ustawy dyscyplinującej. Poważany sędzia, a wcześniej między innymi obrońca w procesie rehabilitacyjnym rotmistrza Pileckiego, stwierdza, że przyjęte w niej rozwiązania, cytuję, nie pozostają wskazane w orzeczeniach Sądu Najwyższego, a ich respektowanie stanowi
No i co? Tak jak obiecywałem wcześniej, że pokażę Wam oryginalność tego motocykla, to może przejdziemy właśnie do tych czysto technicznych, takiego opisu, co w niej tu zostało oryginalnego. Lakier, jak widać, uchował się po tylu latach fajnie. Zbiorniczek, wiadomo, ma jakieś tam uszczerbki, widać resztki szparunków, zacieki jakieś. Ja go tu po prostu we własny sposób tak powyczyszczałem, po, pozabezpieczałem to wszystko tymi dostępnymi środkami, jakie są. Uchował się, można powiedzieć, jak bez mała na sześćdziesięcioletni motocykl, bez żadnych większych uszkodzeń. Widać już, no, ślady zużycia są. Tu widać, ktoś siedemnaście tysięcy kilometrów zrobił tym motocyklem. Ale co jest fajne, zobaczcie jedną rzecz. Jeszcze mi została instalacja tam do upięcia. Pokażę Wam jedną rzecz. Opony, czysto techniczne sprawy. To jest degumowska opona. Jeszcze ma te takie, to są poprodukcyjne prawdopodobnie, te gumeczki. Degum. Nie wiem, czy będzie widać. Ta opona po prostu jest niespękana po tylu latach. Degum chyba już zakończył logo swoje na oponach. Nie wiem, podejrzewam, że w siedemdziesiątych latach. Wyobraźcie sobie, tyle lat opona i przetrwała, jak i przednia, tak i tylna. Gumy, które dzisiaj kupimy na internecie, te są oryginalne. Pękają po roku, po dwóch, nawet nie musimy tym jeździć i popęka. Tu jest po tylu latach, to wszystko się uchowało.
Można powiedzieć, że w kapitalnym stanie. Z czysto technicznych dalej takich rzeczy, jak Wam tu pokażę, co się uchowało. Siedzenie. Musiałem zmienić, zamówiłem ciemniejsze to siedzenie, przyszło takie. Zależało już mi po prostu na czasie, żeby to jak najszybciej poszło. No musi zostać takie w tej chwili. Wiadomo, można jeszcze tam sobie coś przekonfigurować, zmienić obicie. Ja też to obicie zamówiłem. Za jasne, za bardzo jasne. Musiałem ruszyć to siedzenie, bo już się po prostu rozczłonowało, rozleciało się na części pierwsze i po prostu musiałem je wymienić, no bo nie dałoby się tym motocyklem przejechać. Nie byłoby takiej możliwości. No i same bezpieczeństwo, tak? No, trzeba niektóre rzeczy już, jak się nie da, trzeba po prostu je wymienić. Silniczek, tak jak mówiłem, założyłem ten korbowód tego Delusa. Mówię, lepiej zregenerować. Zostawić ten oryginalny korbowód, stulejować go gdzieś do jakiejś firmy. Wydaje mi się, że to chyba lepsze rozwiązanie niż to zakładanie tej chińszczyzny. Cylindra nie szlifowałem. Założyłem tego Delusa, tu się pojawiły problemy właśnie, jak i mówiłem, oni w szerokość i w jedną i w drugą stronę jest za duży ten cylinder. Jak ktoś to miał do czynienia z tym, ja już się nie będę rozwodził, trzeba po prostu tam kombinować, żeby to chodziło. No niestety, silnik był już ruszony, nie miałem innej możliwości, był pokrzywiony, tak mówiłem wcześniej, ten wał, coś z nim ktoś tam robił, nie mógł sobie dać rady, zostawił to. W częściach, śrubka po śrubce musiałem to składać, skręcać. Pracochłonna rzecz, śruby poginęły już niektórych elementów, śrub przednich kół nie było, musiałem też je dorobić. No tak to wygląda właśnie. No i co do silnika, chciałbym Wam powiedzieć, że właśnie odradzałbym zakładanie jakichś delusów, korbowodów, bo tu się pojawiły problemy dalsze, jakby można powiedzieć, z montażem tego, bo taki on jest i za szeroki w jedną i w drugą stronę, obciera o ścianki cylindra. Trzeba po prostu więcej kombinować, więcej modernizacji wprowadzać, niszczy się ten silnik, stan, oryginalność tego silnika. On chodzi, to bym powiedział, że całkiem nieźle, bo, no bo chodzi, wolne obroty, fajnie tam trzyma, w miarę tam jeździ, ale niestety już co do oryginalności dużo do życzenia. No nie, tego nie widać, tak? Dopiero jak się rozbierze, można powiedzieć, że, że, że dopiero by się pojawiły tam jakieś fakty. Dalej co? Brakuje tej osłonki na łańcuch. Nie wiem, skąd się biorą takie ceny. Stuwa za taką osłonę na y, Motoweteran Bazarze w Łodzi. Wydaje mi się, że to dosyć wygórowana cena, sto złotych za taki kawałeczek blaszki, gdzie dla porównania można kupić błotnik do samochodu. Dużo większy element, dużo bardziej pracochłonny.
Nie wiem, skąd te ceny się biorą. Myślę, że to się po prostu wyklaruje, bo wcześniej też już części kupowałem. Na początku, jak jakieś tam części wchodziły, to, to ceny były niesamowite. Potem się to stabilizowało. Myślę, że pojawi się więcej producentów. To zniknie ta nie wiadomo skąd wzięta cena. Co do hamulcy, <laughs> powiem wam, że no i z tym będzie się wiązać dalsza historia. Powiem wam, że te hamulce to jest, to nie są hamulce, to są zwalniacze. Bo tak nikt, nikt, nikt o tym nie mówi tu na internecie, ale, ale zobaczcie, samo wykonanie. Nie wiem, czy te, na tych stopkach tylnych były te gumy. To mnie zastanawia, bo prawdopodobnie nie powinny być. Czy je ktoś tu zamontował, ale tak czy tak, cięgło od hamulca podczas jazdy opiera się o złożoną stopkę lub po nogawce będzie szorować pasażera. Bynajmniej będzie. Szorowało kiedyś w czasie przeszłym, bo teraz już chyba tym motocyklem nikt nie będzie za wiele jeździł. Dalej pokażę wam tą historię z tym hamulcem. Naciskając hamulec, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj ja nacisnę ten hamulec. Ten bębenek, który tam jest, ta tarcza, na której są osadzone te szczęki, po prostu się odgina. Nie wiem, to te hamulce na pewno skuteczne nie były. Ale mimo wszystko ktoś zrobił tym siedemnaście tysięcy kilometrów. Trzeba podziwiać tych ludzi, nie było czym jeździć. A jednak musieli, byli skazani na takie coś, na jeżdżenie tymi motocyklami. Nie wiem jak z awaryjnością, ja nie jeździłem jakichś dużych kilometrów, no może i nie, może troszeczkę jeździłem, tylko że W S-ką, tak. No i ludzie sobie po prostu radzili z tymi słabo działającymi hamulcami. Tutaj też połówki bębnów, wszystko spawane, taka można powiedzieć kowalska robota. Nie ma żadnych odlewów stabilnych, jakieś przetłoczyny, spawy, tarcze, to wszystko tak samo. Tutaj te hamulcowe, gdzie się są, mówię, osadzone te szczęki, to wszystko jest blaszane, powyginane, pospawane. I ten motocykl tak funkcjonował. Teraz może tak, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Historyczną teraz, taki fakt. <laughs> Fajna sytuacja. Próbuję śledzić zawsze wszystkie te maszyny, które mam. Tam, następ, tak, tam następny film będzie o Suprze, o tym Zetorze, którego zakupiłem. No po prostu już nie daję rady nagrywać tego, robić, bo wiadomo, że tutaj też trzeba poświęcić dużo czasu, żeby to uruchomić, te motocykle. Ale próbuję śledzić te historyczne fakty tych motocykli. Tutaj muszę się pochwalić, tak jak mówiłem wcześniej, swoją głupotą. Użyłem środków zbyt mocnych. Tutaj widzimy taką, to nie jest naklejeczka. Tutaj był napis Wyprawa nad Morskie Oko. Piękne zielone choinki. Był czytelny. Po prostu, tak jak mówiłem, nie brak doświadczenia, głupota, użyłem chemii zbyt mocnej, zmalowałem to. No nie jest to jakiś tam element, który by mocno wpływał na, na oryginalność tego motocykla, ale o co chodzi? Na wartość historyczną niestety tak. Pisało tam, pisało tam, przepraszam, bo tu troszeczkę zamieszania, że to jest wyprawa nad Morskie Oko. Nie wiem, czy ten motocykl wjechał nad to Morskie Oko, czy nim ktoś był. Po prostu usunąłem tą naklejkę, ten napis. To nie jest naklejka, to jest malunek. Spłynął mi wraz z tym, z tymi środkami, których używałem do czyszczenia. Głupota. Fajna rzecz, historyczna rzecz, no bo podziwiam tego człowieka, który też nie jestem w stu procentach pewny. Może mi się uda kiedyś zweryfikować to, czy ktoś był tym motocyklem nad Morskim Okiem, czy nie. No jeżeli ktoś wjechał z takim silniczkiem i z, takim, z takimi hamulcami i zjechał nad Morskie Oko, to jestem pełny podziwu. Ale powiem wam, że już tutaj kolekcjonuję te maszynki, te retro maszynki, te przygody garażowe i miałem też styczność z człowiekiem, który opowiadał mi, że on yy, S H L-ką, zero czwórką, jak po prostu żeśmy z nim rozmawiali na temat cylindra, że te pierwsze cylindry w zero piątkach, silnik był podobny, tylko Huta Ludwików robiła te silniczki. Miał dużo mniejsze ożebrowanie głowicy, cylindra, świeca była bardziej od tyłu wkręcana. I on nagle mówi do nas tak, powiem wam tą historię, że tak, mówi, fajnie się jechało, mówi, ale jak żeśmy się wybrali nad wyprawę nad morze tutaj ze środkowej Polski, wyobraźcie sobie, to sto dwudziestką piątką, mówi, za słabe było chłodzenie. Ten motocykl nam się zacierał, musiałem co kilkanaście kilometrów wstawać i odpoczywać, bo nie dało się dojechać nim. Po prostu się przycierał. Wyobraźcie sobie, takim motocyklem zero pięć ma sztywny widelec z tyłu, tam nie ma żadnej amortyzacji, <laughs> tylko w siedzeniu. Jechać nad morze dzisiaj to jest, no nie wiem w które miejsce, no gdzieś koło trzystu kilometrów. Już nie będę tam się rozczulał, czy trzysta dziesięć, trzysta pięć, czy trzysta dwadzieścia. Niesamowita historia. No, podziwiam tych ludzi z tamtej epoki. My teraz wybrzydzamy na brak komfortu w życiu, że ma za mało metrów gdzieś w sklepie, czy, czy za słaby samochód, klimatyzacja nie działa. Weźcie sobie to wyobraźcie. No i co? Dzięki wam wszystkim za uwagę. Jak będę mógł, to wrzucę tu jakieś następne historie, następne filmy. Tak jak mówię, interesują mnie takie historyczne fakty związane z naszą polską motoryzacją. Może coś się uda kiedyś z motorsportu jakiegoś dokupić. No, bardzo bym chciał. Nie wiem, czy mi na to starczy czasu, pieniędzy, bo to wszystko jest ważne w tym. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!